Przygotujemy muzykę, którą będziemy grać na żywo do filmu Chaplina Citi Lights. W takim większym składzie, w, w kooperacji z muzykami z Lublina.
Orkiestra Nocy Kultury, jak sama nazwa wskazuje, powstała z myślą o Nocy Kultury, w zasadzie o, o prezentacji podczas Nocy Kultury. Projekt łączy siły profesjonalistów i amatorów, polega na takim muzycznym spotkaniu kilkudniowym i wspólnej pracy muzyków z, z Lublina, przede wszystkim bardzo młodych ludzi, którzy przez trzy dni wspólnie z grupą Contemporary Noise Sextet pracują nad specjalnym materiałem, nad wykonaniem ścieżki dźwiękowej do kultowego filmu Charlie'ego Chaplina Światła Wielkiego Miasta.
Projekt jest zbiorem ludzi z zewnątrz, którzy pasjonują się muzyką, niekoniecznie tylko klasyczną, ale różną. Ludzie z różnych środowisk po prostu są zebrani, aby stworzyć dzieło dla ludzi.
Teraz jesteśmy w trakcie prób, żeby to jakoś ogarnąć, złożyć do kupy, co jest, jak się okazuje, dosyć ekwilibrystycznym yy, zadaniem. No i spróbujemy to, spróbujemy to wykonać jak najlepiej.
Przygotowania są w formach prób, na których siedzimy od rana do wieczora i ćwiczymy dane utwory. No jest ciężko, nie powiem, ale dajemy radę.
Ta muzyka, podobnie jak sam projekt, będzie czymś zupełnie nowym, ponieważ została napisana z myślą o Nocy Kultury. Nigdy wcześniej nie była wykonywana, nigdy wcześniej nie, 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 nie była, nie była grana, także projekt jest bardzo świeży, bardzo autorski.
Starałem się napisać muzykę taką, żeby ona nie była wcześniej, nie można było jej porównać z czymkolwiek wcześniej użytym do filmu niemego. Czyli nie chciałem pisać rzeczy, które będą standardowe i których będzie można by się spodziewać.
E, tylko podejść do tego w ten sposób, żeby to było coś zupełnie nowego.
To są naprawdę fajne kawałki rytmiczne, ciekawe, fajna harmonia, także na pewno będą też fajnie dopasowane do scen w filmie. Myślę, że całość będzie bardzo, bardzo przyjemna i dla oka, i dla ucha jak najbardziej.
Orkiestra Nocy Kultury idealnie oddaje ideę tegorocznej Nocy Kultury, którą są energie miasta. I ta orkiestra jest właśnie taką, taką energią, energią instrumentalistów, energią muzyków, energią ludzi młodych, którzy specjalnie na Noc Kultury poświęcili trochę czasu po to, żeby wspólnie wystąpić i zrobić coś razem.